Pokój i dobro. Pozdrawiam Was na kolejnym spotkaniu z cyklu Świadome Życie. W sposób szczególny pragnę pozdrowić członków grupy medytacyjnej, która gromadzi się przy naszym domu rekolekcyjnym. Znam Wasze tęsknoty, Wasze pragnienia, więc chciałbym też odpowiedzieć na Waszą potrzebę. Stawiam sobie i Wam pytanie, czy mam prawo marzyć o rzeczach wielkich? Kiedy jestem małym, byłem małym dzieckiem, myślałem o tym, żeby odnosić wielkie sukcesy, być kimś wyjątkowym. Ale te marzenia dziecięce nie mogą przecież teraz formować mojego życia dorosłego. Jako człowiek dorosły, dojrzały, mam podejmować konkretne decyzje, cele życiowe, dążyć do osiągnięcia tych celów. Właśnie, żeby to zrobić, potrzebuję wejść w przestrzeń marzenia. Marzyć to ukierunkowywać swoje życie. Odwołam się do postaci świętego Franciszka z Asyżu. Znawcy franciszkanizmu podkreślają wyjątkową rolę, jaka miała miejsce w jego życiu wówczas, kiedy spotkał na swojej drodze trędowatego. Trędowaty, gdy ujrzał młodego kupca jadącego na koniu, wyciągnął dłoń, prosząc o wsparcie. Franciszek zrobił zupełnie coś innego. Najpierw zszedł z wierzchowca, potem pocałował dłoń trędowatego. To symboliczne wydarzenie. Wszystko, co symboliczne, musi rozpocząć się od czegoś dosłownego. Marzenie też jest czymś symbolicznym, ale może wprowadzić nas w coś, co będzie nie tylko spełnieniem marzenia, ale będzie możliwością realizacji dobra dla innych, służbą innym. Słuchać głosu własnego serca, podczas gdy wszyscy mówią zupełnie coś innego, to próba dla duszy. Ale trzeba słuchać głosów swojego serca. Papież Franciszek mówi, że przeżywając do samej głębi wezwanie zakochanego Jezusa, który mówi w twoim sercu, możesz odkryć głos Boży. Prawdziwa miłość nigdy nie jest sztywna. Prawdziwa miłość zawsze jest otwarta i zawsze jest otwarta na nowe. Marzyć to wejść w przestrzeń prawdziwej miłości, która mówi do twojego serca. Wejść i Aktem własnego rozumu zobrazować tą rzeczywistość. Bez pasji zakochania w Chrystusie nie ma przyszłości. Bez pasji przeżywanej dla Boga, dla drugiego człowieka, w miłości do Boga i do drugiego człowieka, nie ma przyszłości. Więc mówię o marzeniu, które rodzi się z Boga. Wiecie dobrze o tym, że miłość to trud, a nie sentymentalne uczucie. Więc trzeba odnaleźć sens tego trudu, zachwycić się Chrystusem i pragnąć zarażać tym zachwytem innych ludzi. I tu mogę odnaleźć przestrzeń dla swojego marzenia. Święty Franciszek stał się człowiekiem drogi. Od tego pocałunku rozpoczął podróż. Jego marzenie poprowadziło go do tego, że stał się Alter Christus. Poprzez znak stygmatów świętych, poprzez chęć naśladowania Chrystusa. Stał się żywą Ewangelią. Ty możesz zrobić tak samo. Możesz stać się żywym, spełnionym marzeniem. Dlaczego? Dlatego, ponieważ jest w tobie potencjał. Bóg złożył w tobie potencjał. Myślę, że ostatnie nasze spotkanie pozwoliło ci na nowo podjąć refleksję na temat potencjału, jaki masz w sobie i że zadecydowałeś, czy zdecydowałaś o tym, że chcesz to czynić. Zatem ukierunkuj ten potencjał na swoje marzenie. Możesz zapytać, czy ja mam marzenie. Tak, mam marzenia. Mam takie trzy ważne marzenia, wielkie dla mnie. Pierwsze to mieć tu w Rychwałdzie pustelnię, by mieć miejsce dla schronienia, gdy osłabnie duch, gdy osłabnie odwaga. Wejść do takiego ogrodu, może dziesięciu eremów dla świeckich, z oratorium do modlitwy dla wszystkich, w którym będzie można na nowo nabrać ducha. To marzenie warte jest milion złotych. Dużo? Bardzo dużo. Ale zobacz, już mam nawet wizualizację, jak taki erem może wyglądać. Nam, ma, nawet mamy miejsce, gdzie te eremy może być zbudowane, czy eremy. Owszem, to jest coś, co zachęca mnie do działania. Zobacz, tu mamy kościół, bazylikę, a tu jest cały przestrzeń, cała przestrzeń wyznaczona na ogród pustelników. Być może znajdziesz w tym ogrodzie i dla siebie swój domek, w którym pogłębisz swoją obecność przed Bogiem i odnajdziesz ducha, odnowisz ducha dla swojego życia. To jest pierwsze marzenie, warte milion złotych.
Ale nie jedyne. Tu na tablicy pozwoliłem sobie y, ukazać drugie wielkie marzenie. Marzę zbudować centrum wspierania rodziny z wielką aulą tutaj y, na około czterystu osób. Dlaczego? Aby edukować, aby uwalniać pasję, ale też aby wspierać małżeństwa, rodziny, budować więź małżeńską, bo przez nie więź małżeńską przyjdzie odnowa rodziny, a kiedy przyjdzie odnowa rodziny, przyjdzie odnowa całego środowiska. To jest droga, którą chciałbym pójść i chciałbym zaprosić na tą drogę innych. Takie centrum może posłużyć również do tego, by otworzyć Instytut Przywództwa Służebnego, a to jest moje trzecie marzenie. Warte zaangażowania najlepszych przywódców. Po co? Po to, aby wspierać młodych liderów na wzór Jezusa. Aby poprzez właśnie przywództwo służebne, tak jak uczył nas Jezus, zostawiając nam ten model sługi, aby podjąć znowu działania na rzecz odnowy społecznej. To są wielkie marzenia, wielkie projekty. Marzenie należy oczywiście wyłącznie do Boga i tylko Bóg może je zabezpieczyć. Dlatego chcę Cię zachęcić. Bądź dowodem, że marzenia istnieją. Słuchaj swego serca, tam będzie mówił Bóg. Co masz zrobić? Wydaje mi się, że kilka prostych rzeczy. Najpierw spędzaj czas z Bogiem. Kiedy się modlisz, kiedy spędzasz czas z Bogiem, wtedy Bóg porusza twoje serce, mówi do twojego serca. Dowiedz się, jakie są Boże cele. Słuchaj Jego głosu, usłysz Boży głos w swoim sercu. Kiedy dowiesz się, jakie są cele Boże, uwierz w to, co od Niego usłyszałeś. Jest to ważna rzecz. Uwierzyć w to, że Bóg do mnie mówi. A skoro Bóg do mnie mówi, to On jest El Shaddai, wszechmogący Pan, wszechmogący Bóg. On wszystko może. Kiedy zaprasza mnie do misji, to wystarczy, że skupię się na realizacji misji i podejmę konkretne kroki, konkretne działanie dążące do wypełnienia tej misji. Wypełnienie misji na miarę Boga. Ło, czy to nie jest wielkie marzenie?
Inni ludzie nie muszą wierzyć w twoje marzenie. Bóg dał je tobie. To jest siła, która może napędzić cię w tym działaniu, w tej drodze. Dla Boga nigdy nie jesteś zbyt stary. Nie, zawsze jesteś tym młodym, który dopiero czerpie ze źródła młodego wina. Dlatego nie, nie lękaj się tego wszystkiego, co Bóg dla ciebie czyni, co Bóg w tobie czyni. Jentezen Franklin w swej książce Uwierz, że możesz uważa, że nigdy nie będziesz bliżej Boga niż wtedy, kiedy marzysz. Dlaczego? Ponieważ Bóg zawsze był i jest marzycielem. Wyobrażam sobie to w ten sposób, że ciebie wymarzył, tak jak i wymarzył mnie. A skoro nas wymarzył sobie, to wymarzył nas po coś. Dla jakiegoś celu. Bóg ma wobec nas plan. Marz o wielkich marzeniach, o wielkich rzeczach, o wielkich dokonaniach, o wielkich dziełach. I konfrontuj to z Bożym planem wobec ciebie samej, ciebie samego. Zastanów się, w jaki sposób twoje marzenie łączy się ze żniwem. Czym jest żniwo? Żniwo to ludzie pozyskani dla Królestwa Bożego. Jeżeli twoje marzenie ma być Boże, ma służyć Królestwu Bożemu. Módl się o wypełnienie marzenia. Proś o tych, którzy pomogą ci wypełnić marzenie. Proś o Bożą przychylność, żeby to się stało. Ja jestem przekonany, że te marzenia, które noszą w sobie, kiedyś się zrealizują. Nie znam jeszcze celu, nie mam miliona złotych, które bym mógł wyłożyć. Jeżeli chcesz mi pomóc i masz milion złotych, to proszę bardzo, przyjmę ten dar, aby stworzyć ogród pustelników. Zaproszę cię jako pierwszego do tego, abyś spędził w nim czas, aby w tobie odkryły się nowe marzenia. Pamiętaj, Franklin próbuje przedstawić sześć etapów każdego marzenia. I on wyodrębnia je w takich sześciu prostych punktach. Chcę ci je przedstawić, żebyś ty zweryfikował później swoje, swoją drogę, swoje marzenie. Mówi tak, po pierwsze, pomyślałem o tym. Po drugie, uchwyciłem się tego. Po trzecie, poniosłem koszty. Po czwarte, walczyłem o to. Po piąte, zrobiłem to. I po szóste, przekazałem to innym.
Z tego, co mówi Franklin, wnioskuję, że każde marzenie to nie jest tylko myśl, którą, która przychodzi do mojego umysłu, której się uchwyciłem i która mi się spodobała i chcę ją zrealizować. No nie. Marzenie to coś więcej niż tylko myśl. To jest projekt. To jest gotowe działanie. Ale to działanie musi kosztować, więc z marzeniem jest związana pewna ofiara. Jeżeli się nie zgodzisz na poniesienie tej ofiary, nie odniesiesz sukcesu. Wielkie marzenia są nadbudowane wielkimi sukcesami. Są składnikiem wielkich sukcesów. Niech Twoją siłą napędową będzie wdzięczność i optymizm. Zgoda na to, że możesz podjąć trud i wysiłek, aby zrealizować swoje marzenie. To, co nie zawiera życia, nie rośnie. Pamiętasz roślinkę, którą Ci pokazywałem, ten storczyk? To jest pragnienie, które rodzi się w Tobie, potencjał, ale też marzenie, które możesz zrealizować. Życie to misja. Życie nie jest karierą. Chcę służyć, więc muszę być odważny, aby potężne siły przyszły do mnie, by realizować to marzenie. Twój talent jest darem Boga dla ciebie, lecz to, co z nim zrobisz, niech będzie twoim darem dla Boga. To jest ważne, bo jeśli chcesz być marzycielem na miarę Bożych marzeń, to musisz wejść w przestrzeń ludzi, którzy są Bożymi marzycielami i musisz z nimi przebywać. Marzyciele inspirują marzenia innych. I to jest wielka potęga łaski. Zobacz, co się stało z świętym Franciszkiem. Kiedy on rozpoczął drogę, on nie marzył o tym, żeby zakładać zakon. Ale jednocześnie, kiedy był już w podróży i widzieli go inni, widzieli jego postawę, jego sposób bycia, zachowania, widzieli jego głębię, jego ducha, zaczął działać jak magnes, zaczął ich przyciągać. I tak przychodzili młodzi mężczyźni, którzy poszli za nim. To marzenie Franciszka stało się marzeniem wielu mężczyzn. Po kilku latach na pierwszej kapitule zebrało się około pięciu tysięcy młodych mężczyzn, którzy poszli za Franciszkiem. To jest armia Pana. Ło, gdyby za moimi marzeniami poszło pięć tysięcy ludzi, to myślę, że w przeciągu roku te marzenia by się spełniły. Ale ty, jeżeli nie masz swojego marzenia, możesz pomóc mi zrealizować marzenie. To jest druga droga która pozwala innym odnaleźć sens swojego życia, znaczenie swojego życia, nadać nową świadomość swojemu życiu. Drzemie w tobie potencjał przewyższający twoje wyobrażenia. Nie lękaj się marzeń. Marzenie cię zatrzyma w biegu życia, by odkryć swój potencjał. Ale też marzenie cię pośle w jakieś miejsce, może w jakieś działanie, które, którego ty potrzebujesz, które jest związane z realizacją tego marzenia. Dalej, marzenie cię wzmocni, wzmocni w tobie Bożą siłę. To jest ważne, bo Boża siła da ci moc do tego, aby pokonać wszelkie przeszkody. To są te koszta, które trzeba zapłacić za marzenia, za realizację marzeń. Ale też marzenie cię rozwinie. I to jest ta siła, kolejna siła duchowa, która, y, którą możesz zaczerpnąć dla siebie samego. Historia uczy, że każdy, kto marzył, rozwijał się. Nie potęp-, nie popełniaj tego błędu, y, którego ja kiedyś popełniłem, o czym już mówiłem wcześniej. Nie bój się marzyć, nie bój się być tym, kim jesteś. Bądź marzycielem. Ja zaprzestałem swego czasu y, marzyć i to odbiło się potem na moim życiu. Nie chcę tego, żebyś popełnił ten sam błąd. Czy masz prawo marzyć o wielkich rzeczach? Tak, ale pamiętaj, tu nie chodzi o ciebie. Tu chodzi o to, w jaki sposób możesz pomóc innym, aby objawiły się Boże plany nad naszym światem. Czy zbudować centrum wspierania rodziny, czy zbudować centrum medytacyjne, ogród pustelników, czy stworzyć instytut przywództwa służebnego, czy jeszcze jakiekolwiek inne działanie. Tu nie chodzi o ciebie. Tu chodzi o to, czy Boża wizja, która została złożona w twoim sercu, może się zrealizować według Bożego planu. Tu chodzi o chwałę, jaką możesz oddać Najwyższemu, ale też o to, aby nadać sens swojemu życiu w wartościowym działaniu. Uważam, że służba Bogu jest wartościowym działaniem, bo służba Bogu zawsze jest ukierunkowana na człowieka. Pamiętaj, myśl o przyszłości, lecz działaj w dniu dzisiejszym. Masz umysł świętego, zatem przejmij stery życia.
I idź. Modlę się za ciebie, by wypełniły się twoje marzenia. A jak ich nie masz, to pomóż innym, by wypełniły się ich marzenia. Amen. Amen. Pokój i dobro.